Bezpieczeństwo jest podstawowym wymogiem nowoczesnego systemu dokonywania płatności. Cenią to sobie zarówno instytucje finansowe, ale także i użytkownicy. Rolą banków jest wprowadzanie takiej technologii, która zapewnia właśnie bezpieczeństwo dokonywania operacji. Co banki robią w tym zakresie? Po pierwsze, wprowadzają coraz to bardziej wyraźne rozróżnienie dla transakcji. Po wtóre, wprowadzają także systemy wynikające z regulacji międzynarodowych. Tutaj mówię o P S D dwa i namawiamy także klientów, by konsekwentnie przy sobie trzymali swoje dane uwierzytelniające i tak zwane credentiale, czyli na przykład swój PIN, żeby wykorzystywali tylko samodzielnie i nie dzielili się nimi z innymi użytkownikami, a zwłaszcza z tymi, którzy próbują pozyskać takie dane osobowe klientów banków i wreszcie w ten sposób, stawiając na edukację, na informowanie klientów o warunkach przeprowadzania transakcji i nowoczesnych formach cyfryzacji, zapewniamy właśnie bezpieczny obrót. Banki zwłaszcza działają jako instytucje zaufania publicznego. Zatem te dane osobiste klientów, które pozwalają identyfika- identyfikować tych klientów w kontaktach z bankami, są do wykorzystania tylko w tym zakresie. Nie dzielimy się wobec tego naszymi danymi osobowymi i nie dzielimy się również naszymi pinami z osobami, które są na zewnątrz. Ten kontakt jest kontaktem klienta z bankiem. Natomiast wówczas, kiedy nastąpi coś niewłaściwego, zwłaszcza w ocenie klienta, należy kontaktować się bezpośrednio z bankiem i szukać tam stosownych rozwiązań. Ale przede wszystkim świadomość klienta decyduje o tym, czy transakcja jest dokonywana bezpiecznie i pewnie.